Wojtek i Madzia, tak? Dobrze. Wojtek, a ty co lubisz najbardziej w święta?
Ty dała prezent.
Też prezenty, tak?
Lubię rozdawać swoim znajomym. A ja już mam prezent.
Ty już masz prezent?
Ja też mam prezent.
A skąd wiecie, jaki prezent?
Z słodyczami. A ja chciałem małą Ksynię z plastikowymi narzędziami.
Jak wygląda święty Mikołaj?
Tak. A ja nie widziałem. Białą tak.
Brodę, tak?
Białą brodę i chodzi ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Gruby taki.
Nie.
Gruby. Ja go widziałem.
Posłyszę, jak on wygląda.
Czerwony.
Taki zły i on ma wielkie oczy i ucieka tak szybko.
Szybko ucieka. A przed kim tak ucieka?
Bo on ukradł nasze prezenty.
Ale chyba później je odda, prawda? Czy go łapiecie?
I go łapiemy.
A co ma na głowie Mikołaj?
Sokę.
Tak, taką dużą czapkę.
Czapkę Mikołaja?
Tak, bo on ukradł nasze prezenty. Ja złapałem go na buta.
A, na buta, rozumiem.
Tak, jak on mnie złapał, to rzuciłem go butem.
Co bałwan ma tutaj na twarzy takie wystające, pomarańczowe?
Marchewka.
I co to jest ta pomarchewka?
Nos.
To jest nos bałwana?
Tak.
Tak, ja lubię marchewka.
Tak? I co ten bałwan
Tak.
A ja lubię pomieszane z ziemniakami.
jeszcze ma? Jak Mikołaj dostarcza prezenty?
Do butów.
Przyjeżdża, nie wiem, przyjeżdża koniem, czy przyjeżdża pociągiem do was?
Do butów.
Jak ten Mikołaj podróżuje? Jak to dostarcza prezenty?
Sankami.
A jakimi sankami?
Czerwonymi.
Tak? A gdzie te sanki są? Na ziemi?
Nie.
A gdzie?
Na niebie.
Widziałaś je kiedyś?
Tak.
Tak?
Tak, a ja widziałam statek kosmiczny Baza Astrala.
Wejduję.
Kto ubiera u was choinkę w domu?
Mama, moja mama. Moja mama.
Mikołaj, u ciebie kto ubiera choinkę? Kto przystraja ją bombkami i ozdobami?
Mama.
A w święta jecie rybki jakieś też?
Tak, ja lubię rybki.
A jakie lubisz rybki najbardziej?
W domu.
W domu takie, tak? A kto przyrządza te rybki? Mama czy tata?
Tata.
Tata, tak?
Mój tata.
I co przygotowuje w kuchni mama?
Pierniki.
Ciastniki i ciastka.
Jakie ciastka?
Różne kolory.
Jak wygląda ten święty Mikołaj?
Ma taką bluzkę, no i ma taką czapkę.
Czapkę świętego Mikołaja, tak? A co ma jeszcze święty Mikołaj tutaj na twarzy?
Brodę.
A co lubicie w święta najbardziej?
Ja lubię najbardziej prezenty.
A ty co lubisz?
Lepić bałwana.
A po co ci pomocnicy są dla Mikołaja potrzebni?
Żeby ładowali prezenty dla grzecznych dzieci. Chwała na wysokości, chwała na wysokości.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości. Tu mam.
O, tu Justyna dla was cukierki. Madziu, poczęstuj się proszę. Wybierzcie te wasze ulubione cukierki. O, proszę bardzo. Dla wszystkich wystarczy. Może po dwa. Tak? Może jeszcze jeden, proszę bardzo.